Drodzy Państwo, w Wiśle wcale pogoda nie jest taka zła, mimo tego, że temperatura spadła do minus pięciu, minus sześciu stopni, nam wszystkim jest tutaj gorąco. Bieg po nowe życie za chwilę się rozpoczyna, gwiazdy już e, zaczynają rozgrzewkę, a chyba warto trochę się rozgrzać, zwłaszcza że dzisiaj cały czas zimowo i to właściwie w całym kraju. Wprawdzie śnieg nie będzie już tak mocno padać, jak jeszcze w ostatnich dniach w wielu miejscach zasypało wszystko aż po kolana, to jednak musimy liczyć się z tym, że jednym słowem będzie zimno. Ale drodzy Państwo, jest zima, musi być zimno, w górach zima zupełnie inaczej wygląda, tym bardziej, że można szaleć nie tylko na nartach. Ze mną kolejni goście, Sabina Bugaj i Liber. Właśnie, Sabina, powiedz mi, bo ten bieg jest już po raz trzeci tutaj w Wiśle odbywa się, ale w tym roku również Szczyrk ma swój udział w tej imprezie.
Tak, nasze gwiazdy, nasi wyjątkowi goście mają tak świetną formę, że po rywalizacji biegowej w Wiśle wystartują w slalomie w Szczyrku. Po raz pierwszy spotkamy się na Julianach i myślę, że około sześćdziesiąt osób wystartuje w tym slalomie w tym roku.
Tutaj w Wiśle bieg, tam slalom.
Tak, w Szczyrku o trzynastej trzydzieści startujemy ze slalomem.
Po raz pierwszy bieg na chipach, co to znaczy?
To znaczy, że jeszcze wyjątkową kontrolą obejmiemy zawodników i pomiar czasu będzie jeszcze dokładniejszy.
Boże święty, już się nie mogę doczekać. Liber, ty głównie przekazujesz swoje myśli i uczucia przez muzykę. Tym razem również bierzesz udział w biegu. Co chcesz przekazać?
Tak ogólnie przez sport również, dlatego że często udzielam się w sportach typu piłka nożna. Dzisiaj sporty zimowe. No, pierwszy raz będę miał takie narty na nogach. Mam nadzieję, że to się nie skończy dla mnie źle, ale cóż, no, w szczytnym celu e, bieg po życie, także no, będę się starał po prostu zrobić co, co w mojej mocy, żeby, żeby propagować ideę transplantologii dzisiaj w Wiśle.
Ja jestem ciekawa, jak ci pójdzie. Ja też będę miała po raz pierwszy takie narty na nogach, więc trzymajmy się, drodzy Państwo. Niech moc będzie z nami i z wami. My zostajemy w Wiśle. Do zobaczenia.